Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Harry Potter i Więzień Azkabanu.
Harry, come over here.
W tym odcinku sobie zbierzemy resztę portretów, a w zasadzie to, co jest za nimi. I teraz kierujemy się na siódme piętro do sklepu Freda i George'a, żeby właśnie kupić te ostatnie hasła.
Mortal Dread. Starshine.
Hey, Harry!
Fortuna Major. Hi, Fred. Hi, George.
Never been tested, this password. But you look like a man who's not afraid to take risks, Harry.
20 kociołkowych piegusków.
All right.
Oh, yes. Now this password leads to an excellent secret. All very hush-hush, you know.
25 kociołkowych piegusków.
All right.
Sorry, Harry. You don't have enough cauldron cakes to buy that.
Ale na to już nas nie stać niestety. Brakuje nam sporo tych kociołkowych piegusków. Więc może teraz kupimy sobie kilka kart.
Oh, that's a classic collector's card, that is.
150 fasolek.
All right.
Jest to 46. karta z kolei. Jest to karta sławnych potworów.
Mountain Troll. Frequents mountainous regions. Very powerful, but stupid. The troll will attempt to bludgeon anyone who comes near it.
Troll górski. Kupmy następną kartę.
Oh, nice card. And a bargain at that.
Tym razem 100 fasolek.
You've got a deal.
47. karta z kolei. I to jest karta sławnych czarownic, dobrze pamiętam? Tak jest.
Gunhilda of Gorsmoor, 1556 to 1639. One-eyed, humpbacked witch, famous for developing a cure for dragon pox.
Gunhilda z Grossmoor. Okej, następną jeszcze kupimy. Tutaj chyba ostatnia już.
Extremely valuable collector's card, that one. Hate to let it go, really.
25 dyniowych pasztecików tym razem.
Great, it's a deal.
48. karta. I to jest karta sławnych czarodziejów.
Grogan Stump, 1770 to 1884. Popular Minister for Magic, appointed 1811.
Gorgan Stump.
Dobrze, i tutaj już chyba nie ma nic do kupienia. Tutaj mamy dyniowe paszteciki, tutaj mamy kociołkowe pieguski. A, jeszcze tutaj są karty.
We shouldn't really be selling that so cheap. It's a fine card.
Ta karta kosztuje 200 fasolek.
Yeah, I'll take it.
49. karta. I to jest karta sławnych potworów, z tego co widzę.
Streeler, a large orange snail with a poisonous shell that should only be handled when wearing protective gloves.
Wielki pomarańczowy ślimak z muszlą jadową. Jest to 12. karta sławnych potworów.
We shouldn't really be selling that so cheap. It's a fine card.
Ta karta kosztuje 125 fasolek.
I'll buy that.
Mamy już 50 kart. I to jest karta... Co to za karta? Chyba tutaj będzie. Dokładnie.
Hesper Starkey, 1881 to 1973. Witch who studied the use of phases of the moon in potion making.
Hesper Starkey. Dobrze, i tutaj mamy jeszcze jedną.
Didn't even know we had that one. Very rare, Harry. Very rare.
25 dyniowych pasztecików.
You've got a deal.
51. karta.
Mirabella Plunkett, 1839 to unknown date. Famous for falling in love with a merman in Loch Lomond while on holiday. When her parents forbade her to marry him, she transfigured herself into a haddock and was never seen again.
Mirabella Plunkett. Jest to piąta karta sławnych czarownic. No i tutaj chyba tyle kart. Tutaj mamy żaby. Tutaj jest karta, którą dostaniemy na końcu. No i chyba to wszystko. Dobra. Idziemy teraz do kolejnych portretów, za którymi jeszcze nie byliśmy.
Fortuna Major.
Tutaj mamy portret. Nie wiem, czy tu się dostaniemy.
Polyglotting.
Dostaniemy się, dobra. Co my tu mamy? Na wstępie fasolki. Dobra, chodźmy dalej. Chochliki, oczywiście.
Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Dobra, udało się. Pozbierajmy teraz fasolki. No i skaczemy do góry.
Spongify!
Tutaj nic nie ma? Tak wydaje się, że coś jest, ale nie ma. Przycisk. Teraz idziemy tutaj. No ciekawe, co tu jest. Po co tyle żab? Potrójne zaklęcie. Ho, ho, ho. Dużo. Wszystkiego po trochu. Co my tu jeszcze mamy? Księgi.
Depulso! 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 Depulso!
Okej, udało się. O, i tutaj jeszcze skrzynia jedna. Co w niej będzie? Fasolki, dyniowe paszteciki, kociołkowe pieguski i karta. Pytanie jaka, bo nie zauważyłem. Zaraz zobaczymy. Czyżby to była karta potworów?
Imp.
Chyba ta karta.
Found only in Britain and Ireland, the imp has a slapstick sense of humour and will amuse itself by pushing and tripping the unwary.
Topek albo impa. Chyba tutaj, chociaż nie jestem pewny do końca. A może ten?
Falco Isolon, ancient Greek. The first recorded example of an animagus, he could transform himself into a falcon.
Falco Esalon. Nie wiem, czy to był on. Jedna z tych dwóch kart w każdym razie. Myślę, że to była jednak ta karta sławnych potworów. Dobra. Tutaj chyba tyle. Chyba że coś tutaj jeszcze mamy. No nie. Dobra. Tutaj na siódmym piętrze tyle sekretów. Więcej nic nie ma.
Hey, Harry! Over here!
Najpierw pójdziemy sobie na piętro niżej. Powinniśmy tutaj się dostać.
If we want to see what's behind this portrait, we'll have to buy the password from Fred and George's shop.
Jednak nie. To jest ten portret, którego hasła jeszcze nie posiadamy.
Tummy button.
Tutaj byliśmy czy nie? Byliśmy. Niestety najpierw topki trzeba pokonać. Okej, udało się.
Alohomora!
Możemy zobaczyć, czy tutaj jeszcze czegoś nie ma, ale byliśmy tu, dobra. Czyli tutaj nic więcej nie ma. Zobaczmy, gdzie jeszcze nie byliśmy. Na drugim piętrze chyba. Chyba tak. Na drugim piętrze jeszcze nie byliśmy, więc tam pójdziemy teraz. To jest piętro piąte.
Manticore.
Drugie piętro jest tutaj.
Cheese charmer.
I tutaj powinna być gdzieś... A nie, tutaj też byliśmy. Wobec tego, gdzie nie byliśmy? To jest szóste piętro. Na szóstym piętrze byliśmy chyba. Chyba trzeba jeszcze raz przejść wszystko z tego, co widzę. Bo nie pamiętam, gdzie byłem. Chyba że tu byliśmy, ale hasła nie było. Zobaczymy.
Lunata.
A nie, tutaj nie byliśmy, okej.
Depulso! Depulso! Spongify!
Pojedynczy raz, pojedynczy raz. Ale to dziwnie zabrzmiało, pojedynczy raz. Co my tu mamy? Coś się będzie dziać. Dobra, użyjmy przycisku.
Depulso!
Impy. Ech, to nie było trudne.
Alohomora! Alohomora!
No, sporo fasolek i dyniowych pasztecików.
Dobra, idziemy sobie dalej.
Spongify! Rictus Sempra! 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 Rictus Sempra!
Okej, mamy spokój. Tutaj u góry jeszcze coś jest. Dobra, tutaj nic nie ma.
Spongify!
Więc skaczemy do góry. Karta czarodzieja, tylko znowu nie widziałem jaka. Ale chyba ta.
Gnome. A common garden pest, the gnome lurks in holes in the ground and may run out and attempt to trip up the unwary traveller. Can be ejected from the garden by swinging it in circles and flinging it over the garden wall.
Gnom. Jest to już 14. karta sławnych potworów. Teraz możemy wracać. Tam chyba nic nie było. Chociaż wolę się upewnić.
Spongify! Sponge!
Nie, no tutaj nic nie było. Dobra, mogę wracać. Zobaczmy, czy mamy 30 kociołkowych piegusków. Nie mamy. Ale jak pójdziemy do sklepu, to już będziemy mieć. Bo sobie tam wymienimy chyba fasolki na te kociołkowe pieguski.
Cheese Charmer.
Zobaczymy, jak to będzie. Na 7. piętro z powrotem.
Starshine.
Tutaj teraz.
Hey, Harry!
Fortuna Major.
Over here!
I do sklepu.
Hi, Fred. Hi, George.
Now there's a bargain, Harry. Shall we ring it up then?
50 fasolek to jest niedużo.
Great! It's a deal.
Jeszcze jeden kociołkowy piegusek.
What a steal! We really are too generous, George.
Kolejne 50 fasolek.
All right.
I teraz możemy kupić ostatnie hasło, które... Gdzie ono jest? Tutaj.
Ah, yes. Now this password leads to an excellent secret. All very hush-hush, you know.
30 kociołkowych piegusków.
Yeah, I'll take it.
Możemy się teraz dostać do ostatniego przejścia za portretem. Zobaczmy, gdzie ono jest w ogóle.
Gdzie to jest? Tutaj. Które to było? Chyba to. To czy nie to? Nie, to. Na szóstym piętrze. No to dobrze. Szóste piętro. Tutaj wyjście powinno być.
Fortuna Major.
Tutaj. I teraz tutaj. I już jesteśmy na szóstym piętrze.
Snafflejack.
Ostatni portret. Tam coś mamy.
Alohomora.
I tylko tutaj. No cóż.
Depulso.
Jakiś przycisk odblokował nam płytę Spongify.
Spongify.
Ohoho, gdzie my jesteśmy?
Alohomora.
Gobelin, który skrywa przejście.
Depulso!
Dyniowe paszteciki. Jeszcze raz? Nie, tylko raz.
Depulso!
W towarzystwie fasolek.
Spongify! Depulso!
Kolejna zbroja. Kociołkowe piegustki. Tyle, że już nam chyba nie będą potrzebne.
Spongify!
Co my tu mamy?
Depulso!
Zbroja. No, no, no. Sporo tego spadło. Wszystkiego po trochu. Dobrze. Tutaj chyba tylko jedno było, tak? Tak jest.
Spongify!
Tutaj zbroja. Jedna, druga. O, trzy zbroje.
Depulso! Depulso! Depulso!
Sporo tego spadło. Ale karty nie widziałem. Tutaj nie spadło nic. Nic nie spadło. Można jeszcze raz.
Depulso! Depulso!
Możliwe, że przedtem nie trafiłem i dlatego dało się zrobić to ponownie. Mamy w każdym razie 40 kociołkowych piegusków.
Spongify!
I tu mamy ostatni skok, prawdopodobnie. Dobra, zobaczmy, co tam jest.
Alohomora!
Aha.
Depulso! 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 Depulso!
Te księgi nie są na szczęście trudne i zbyt inteligentne.
Depulso! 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 Depulso!
No, fajnie, fajnie. Fajna nagroda. Mamy 3345 fasolek i prawie 100 fasolek, albo ponad 100 fasolek. 54. karta. Zobaczmy, co to za karta. Czyżby to była ostatnia karta? Tylko która?
Unicorn. The unicorn is a shy creature and generally avoids human contact. It is more likely to let a witch come near it than a wizard, and casting magic spells may frighten it off. Its blood has highly magical properties.
Jednorożec. I to jest ostatnia karta sławnych potworów. Dobrze, a tutaj coś jeszcze jest? Duże pomieszczenie. W sumie to i tak dużo było fasolek. Dużo wszystkiego, ale myślałem, że jeszcze coś będzie. Ale niestety nie ma. Dobra, wychodzimy stąd. Okej, podsumujmy, co już mamy. Zadanie Carpe Retractum wykonane 10 na 10. Zadanie Draconi Force, Lapi Force 10 na 10. Zadanie Glacius 10 na 10. Spotkanie z potworną księgą potworów 5 na 5. Lot na hipogryfie 5 na 5. Chochliki 5 na 5. Hasła do portretów 8 na 8. Karty kolekcjonerskie 54 na 80. Czyli karty będziemy musieli kupić, bo już nie ma ich gdzie zdobyć. Brakuje nam ich 26. Dobrze. I na tym sobie skończymy ten odcinek, także jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja już żegnam się z Wami i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Hej!